Siema widzowie, jestem CHEESE, a dzisiaj jest ze mną...
Neon.
Tak, i razem z Neonem dzisiaj nagramy sobie tutorial How to play this game. <laughs> Tyn, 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 tyn. A więc lecimy. Dobrze, a więc ground to jest coś takiego, że po prostu lecicie po ziemi. Po prostu. Nie bij mi widzów.
Tak.
Lecicie, po prostu biegacie po ziemi. Wallsy lub plusy są z tyłu za mną. A branching to jest, że zbiegacie po prostu po drzewkach. O! Dobra, zapraszam do oglądania tego ciekawego filmiku. To tak, jak biegać? I robimy, po prostu jak chcemy biegać, to jak biegamy, po prostu przewracacie, jakby bierzecie kontrolery mniej więcej do swojego brzuszka. Pokaż, jak to wygląda. Poczekaj, czekaj. No.
Ogólnie, żeby dobrze chodzić i biegać, tą kulkę tutaj, którą macie, to ona jakby, ona się zalicza do gry jakby tymi palcami, to zobaczcie, o, nie widać. Palcami nie dotykajcie, tylko tą właśnie kuleczką i chodźcie, chodźcie równomiernie z ziemią. Czyli na przykład jak jest ziemia prosta, to kuleczka prosto macie. A jak na przykład, chodź, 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 chodź.
No ja cię nagrywam, spokojnie. <laughs> Ja cię kamera moda postawiłem.
A to chodź.
No, no.
Chodź. A weź kamerę, weź kamerę.
Idę. No, ja mam na first person.
A na przykład przy takiej ziemi tak macie rękę i nie odpychajcie się tak do przodu, tylko tak do siebie. I to wtedy taki efekt jest na przykład.
Ale to miał być ground, a nie branching.
Albo cicho, ale tłumaczę, chodź.
<laughs> No dobra, no.
I po prostu musicie dostosować swojej ręki, jak chodzicie tą kulkę. I na przykład tutaj też. Tu jest na przykład tak krzywo, to nie macie tak kulki i tak chodzicie, tylko tak, o.
A to ja tego nie mam.
Prosto. Równomiernie. No i przede wszystkim chodź.
Idę. <laughs>
No i ogólnie nie róbcie tak, bo dużo ludzi początkujących robi tak, że tak idzie, A to jest właśnie, męczycie się strasznie, nie jesteście jacyś szybsi, dlatego lepiej zrobić sobie i w ogóle nie możecie mieć ręki jakby tak około bioder, tylko tak na sam dół mieć te ręce. I nie chodzicie właśnie tak, tylko to wtedy rękę na zmianę, tak raz, dwa, raz, dwa. No i to wychodzi taki efekt.
Tak. No i to teraz chyba wszystko tyle. Teraz ja idę tłumaczyć.
Czyli
G. Znaczy, w sensie wytłumaczyłeś, ale nie zrozumiałem za bardzo.
zrozumiesz. Ja muszę handstrapa poprawić jak coś.
Dobra. Dobrze, a więc po prostu jeżeli byście chcieli szybko biegać, to po prostu musicie mieć gdzieś na takim rozmiarze rączki, po prostu postawić kontrolery, jakbyście na powietrzu po prostu byli. Tak po prostu. Macie kontrolery i tak. To jest normalnie takie chodzenie, jak biegacie tak, tylko że po prostu robicie tak. No mniej więcej. Kontynuując. <coughs> Tak. Potrzebujecie dwie ręce. Jedna ręka musi to być prawa, bądź z której strony byście chcieli, z lewej czy prawej, ale ja robię zawsze z prawej, więc po prostu drugą ręką po prostu przesuwacie, a pierwszą ręką musicie robić coś takiego, takie kółeczka jakby. Już wam to pokazuję. Mniej więcej takie coś, że po prostu bierzecie tak i tak. I po prostu się odbijacie tak z daleka i tak robicie. Wtedy jest wam łatwiej biegać i w ogóle jest szybciej po prostu biegać mam. No i mniej więcej. Jeżeli byście chcieli się nauczyć takich kółek do robienia, tak, powiedzmy takie kółeczka, co robią na przykład dużo bardzo content creatorów, żeby chcieli nagrać TikToka. Nie robicie ich, nie wiadomo, tak? Jakoś po prostu, żeby to wyglądało fajnie na filmie. To musi wyglądać bardzo szybko. Nie fajnie. Więc pierwsze co potrzebujecie mieć prawą rękę, żeby po prostu na lewą stronę. Czyli mniej więcej to wygląda tak, że po prostu musi, jeżeli chcecie biegnąć na wprost, po prostu musicie się obrócić i musicie po prostu zrobić kółko. Ale to też nie ma wyglądać takie kółko, że wielkie, tylko to ma być takie coś, że po prostu odbijacie się od ziemi i robicie takie malutkie. Już pokazuję. Więc po prostu bierzecie rączkę i robicie coś takiego. Wtedy to wam łatwiej się odbijać na ziemi i szybciej wtedy mamy jakby leci czas, bo szybciej jest wtedy.
I starajcie się próbą nie dotykać grounda.
No chyba że ktoś by chciał po prostu sobie zrobić tak specjalnie do odcinka. To sobie tak możecie robić. Moim zdaniem jest to bez sensu. Dobra, teraz jak się nauczyć walsa? Walsy jest troszeczkę łatwo, troszeczkę ciężko. Więc jeżeli jesteś graczem początkującym Gorilla Tag, to po prostu chcesz najwyżej zazwyczaj po prostu sobie porobić takie coś.
Ja zaczynałem od takich wallsach, że po prostu jakby ciężko ćwiczyłem, trenowałem cały czas w dzień w dzień, ale no. Pamiętajcie, że jako nowi Gorilla Tag gracze nie nauczycie się wszystkiego od razu. To też wymaga czasu, poświęcenia oraz i treningu. No, to więc po prostu potrzebujecie ręce, które oraz na przykład zademonstruję teraz, że po prostu tą rękę trzymam tak. No i widzicie, się ślizgam tutaj po walsach. Ale jeżeli zrobię tak, po prostu z boku ja będę trzymać i przykręcę ją po prostu kontrolerem, tak? To wtedy mogę się trzymać, no w sensie jak się dobrze przykleję, to tak, to wtedy szybciej jakby ten, jest lepiej po prostu trzymać się w walsach, więc no. Tylko że teraz to po prostu spycha też troszeczkę i bo kiedyś to działało, ale to też chyba teraz działa. No działa w sensie, no bo walsy, nie? No. A więc tak, teraz wystarczy po prostu mieć rękę tak, po prostu zademonstruję. Jakbyście się przewracali, no to patrzycie się tam, robicie tak i po prostu tak się przewracacie. Tak, po prostu. Tak po prostu jakby robicie sobie takie walsy. Nie nauczycie się tego w po prostu jakby, no, w jeden dzień, wiadomo.
Ogólnie dużo nowych graczy robi takie coś, że się odpycha do przodu przy wallsach, no i wtedy jest taki efekt. A musicie tak jakby rękę do siebie i najlepiej dla nowych graczy nie jest robić od razu jakieś wall runy, tylko beach climba, czy jakoś tak się to nazywało. No i chodzi w tym o to, że rękę jedną tutaj macie, a drugą do góry wypychacie jakby do siebie i tak do góry te ręce macie. O, i tak to wygląda. No i tyle.
No i Sigma, teraz Lucio wytłumaczy.
A do zwykłego Lucio? Jeśli chodzi o Lucio, to ogólnie ludzie robią na przykład takie coś, że też właśnie się tak wypychają do przodu, a to trzeba tak samo właśnie, że rękę do siebie.
<laughs>
Najlepiej rękę mieć tak właśnie ustawioną, jak teraz jest ustawione. I nie robić coś z tym, że tak do góry, bo wtedy to was wypycha do góry i jakby źle to robicie mniej więcej. Nie możecie tak z całej siły ręce do góry dawać, bo wtedy się męczycie bardziej. I ogólnie robić tak, cyk, jedna ręka, tak do góry i tak do siebie, i tak do siebie ręka. Jakby, no.
A, nie nagrałem tego.
Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale dobra. Tu branching polega na tym, że chodzicie jakby, wspinacie się tak o po drzewach, że chodzicie po drzewach. I na przykład możecie do tego wallruna dołożyć sobie i sobie tak biegać po prostu po drzewach. No i jak już dobrze wytimingujecie wszystko, no to macie dobry branching. A i jeszcze porada dla początkujących na triki, bo ludzie nie umieją zazwyczaj trików takich jakichś fajnych, żeby uciec przed lawą małpą. Więc na przykład dla nowych graczy tutaj jest taka ścianka właśnie. Na przykład uznajmy, że CHEESE jest lawą i on mnie goni i ja robię takie coś.
<laughs>
No i potem możecie się tam wypchnąć gdzieś na gałąź jakąś i dalej brać na przykład. No i to jest taki trik, żeby uciec przed lawą.
Tak. No i Sigma. Dużo nowych graczy w ogóle robi coś takiego, że po prostu lawa cię goni, a ty się odbijesz po prostu od walsa. Czaisz?
To też jest właśnie słabe.
Wie, że po prostu lawa goni was, a po prostu się odbijacie. Tego nie róbcie, bo już każdy ten trik zna, na pewno ja, no przynajmniej ja. No i teraz to tak, macie tutaj po prostu jakby tą ściankę, tak. Wiadomo, się spina się po niej. Kurde, ja jestem pod kablem. Poczekaj. O. Nie, ja jestem pod kablem jeszcze. Nie da się pod kablem, nie? Przysięgam. No. Zademonstruj to i się weź zademonstruj to i się odbij na przykład na tą gałąź. To tak wygląda i w tym momencie po prostu złapiecie jakieś gałęzi. Jak się odbijacie od tego, na przykład się odbijacie, łapiecie się gałęzi.
Akurat tutaj mi lagnęło, więc skipujemy.
Rozładowała mi się VR.
Aha. Gdzie on jest? A. Ciekawie. Zostaliśmy sami. No. To widzowie, to jest akurat the end, niestety bez Neona, bo Neon akurat rozładował mu się VR. Więc to by było tylko na tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, to mogę dograć part 2, jak się nauczyć. Ah, ciężko. Ale no cóż. Zapewne, no i dziękuję za oglądanie i do zobaczenia później. Później bądź kiedyś. No.